8 grudnia opuściliśmy Polskę, by spełnić marzenia i przeżyć przygodę życia. Brzmi poważnie? Może trochę, ale w końcu to nasza pierwsza tak długa podróż. 4 miesiące poza domem, pierwszy raz w Azji i pierwszy raz w kulturze, o której na razie wiemy głównie tyle, że jedzenie jest pyszne, czasem bardzo ostre, a złośliwe makaki czyhają na każdą przekąskę. Nie ograniczamy się jednak do klasyków takich jak Tajlandia, Wietnam czy Indonezja. Planujemy odkryć też mniej oczywiste miejsca, egzotyczne Borneo, tajemnicze Brunei czy zupełnie nieznany Timor Wschodni. Przyznajcie, brzmi jak wyzwanie, prawda? Nazywam się Sebastian, a to jest mój kanał Kiedyś Tu Byłem. W podróży jest ze mną Dorota i razem będziemy dzielić się z Wami naszymi doświadczeniami. Od smakowania lokalnych potraw, przez odkrywanie niesamowitych miejsc, aż po codzienne wyzwania na drugim końcu świata. Przed nami ponad 100 vlogów, więc dołączcie do nas, bo ta podróż zapowiada się wyjątkowo. No dobra, dzień doberek. My dotarliśmy pod operę w Hanoi. Czekamy na busa naszego. Kierowca coś nie odpisuje, czy tam opiekun tej podróży. Więc miejmy nadzieję, że stoimy i czekamy w dobrym miejscu. No ale ma naszego WhatsAppa, więc nie powinno być problemu. Czeka nas jakieś 2,5 godziny drogi. Busik jest dość luksusowy, przynajmniej ma być. Bilety kosztowały 55 zł za osobę w jedną stronę. Wrzucę przebitki i odezwiemy się na miejscu. Tu gdybyście się zastanawiali, jak wyglądają te busiki dziewięcioosobowe. Ogólnie jedziemy z godzinnym opóźnieniem, bo w autobusie, w którym mieliśmy jechać, zaproponowali nam miejsca koło kierowcy. A jest tam, nie wiem, sporo mniej miejsca niż w tych, które mieliśmy dostać, więc uznaliśmy, że jedziemy sobie godzinę później. W sumie nie po to dopłacaliśmy po 10 zł za bilet, żeby się gnieść przez jakieś 3 godziny kolejne, a nie wiemy, jaka ta droga będzie. No co, my sobie teraz odpoczniemy przez tą drogę. <coughs> Oby tylko nie było rozryranej klimy, nie? My dotarliśmy do hotelu. Jesteśmy w zatoce, widzieliśmy już te wszystkie formacje skalne, bynajmniej te, które są z brzegu, bo zatoka jest ogromna. Hotel trafił nam się bardzo, bardzo fajny. Za 117 zł za dwie noce, za dwie osoby ze śniadaniami, czterogwiazdkowy hotel. Ale ogólnie całe te miasto, Ha Long, wydaje się być mega wymarłe. Tak więc my musimy spróbować zobaczyć, czy jakieś knajpy są sensowne w pobliżu, a jak nie, to coś zamówić. Dlatego, że jest znowu 90% rzeczy jeszcze, które mijaliśmy punktów, było pozamykanych. I zapewne tak będzie jeszcze dziś i jutro. Dopiero w poniedziałek wszystko powinno zacząć wracać do życia. A tak wygląda pokoik.
Po miłym zaskoczeniu pokojem zobaczymy, czy się miło zaskoczymy jedzeniem. Idziemy do knajpy, jest jakaś tutaj niedaleko. Mam nadzieję, że będzie smacznie, bo w zasadzie jeszcze nic nie jedliśmy dzisiaj. Nie no, Dorota jakieś ciastka podjadała w biurze podróży, wyjadła im śniadanie.
Nie wyjadłam, tylko dwa zjadłam.
Tylko 20.
Dwa.
Jak na razie Ha Long to funduje nam bardzo mieszane uczucia. Od mega radości po wyjściu z hotelu, że restauracja, do której szliśmy, była w tym samym budynku, po rozczarowanie, gdy okazało się, że jednak jest zamknięta i na ulicach są totalne pustki. Przyjdzie nam po prostu zamówić sobie coś do pokoju. W sensie do pokoju, do hotelu, jakąś pizzę czy coś takiego. Miejmy nadzieję, że się coś pootwiera na dniach, bo no kurczę, posmakowałoby się jakichś tutaj rzeczy, tym bardziej, że jest sporo miejscówek fajnie ocenionych. No to co, skoro tutaj i tak nic nie ma, to my sobie poszukamy wycieczki na zatokę. Zobaczymy, czy taka dwudniowa, trzydniowa, czy może po prostu dwie jakieś jednodniowe. Zobaczymy, czy jest tu w ogóle co do roboty. Ale no przejechaliśmy całe miasto, w sensie te wszystkie części połączone mostami. No i dosłownie 90% rzeczy było pozamykanych. Jakieś 6-7 kilometrów stąd na mapie widzieliśmy jakiś taki mini kompleks pootwierany. No ale to jak mamy jechać w tą z powrotem, wydawać na jakiegoś graba czy coś takiego, to lepiej po prostu będzie zamówić coś i tyle. Tylko że ta pizza ostatnio, którą zamówiliśmy, to wrzucam wam zdjęcie, to była jakaś masakra, nie? Wielkość porażająca. Ze 3 człowiek musiałby takie zjeść, a niektórzy ze 5. No dobra, my zjedliśmy, ogarnęliśmy knajpę z jedzeniem, Pizza Hut. Nie zdążyłem nawet nic ograć, Dorota tak szybko pochłaniała talerz po talerzu. Ale teraz idziemy do sklepu jakiegoś spożywczaka. I co? No, patrząc jaka jest pogoda, na to, że wszystko jest zamknięte i tak dalej, to nie pozostaje nam nic innego, jak trochę się pokurować znowu, pomyśleć co jutro. No i tyle. Poczekać do tego poniedziałku, aż wszystko się pootwiera. Bo tak naprawdę większość rzeczy pustych. Widzieliśmy po drodze jeszcze może jedną albo dwie knajpy, które teoretycznie wyglądały na otwarte z hotpotem koreańskim. Więc myślę, że będzie warto spróbować tego jutro na obiad.
Bo zapewne jutro też się jeszcze nic nie otworzy. Więc co, dzisiaj się coś popracuje, obejrzy. No i tyle. W zasadzie dzień się kończy. Mamy już 18. Robi się szarawo z tyłu. No a te całe formacje, wysepki wyglądają naprawdę nieźle. Nawet te tutaj przy brzegu, więc myślę, że sam rejsik też będzie fajnym przeżyciem. Tylko oby pogoda się poprawiła. <coughs> Oby pogoda się poprawiła, a w zasadzie chodzi o przejrzystość, o widoczność, jeżeli o powietrza. O przejrzystość powietrza. Bo na tą chwilę jest dość mgliście. No ale nic, na pewne rzeczy wpływu nie mamy. No dobra, dzień doberek kolejnego dnia. Kolejny dzień nic nie robienia, bo tutaj nie ma co robić. Chcieliśmy wziąć sobie ten autobus hop on, hop off, ale to nie ma sensu płacić 80 zł za bilet, gdzie atrakcjami tutaj są jakieś dwa porty, targ, park rozrywki, który dzisiaj nie działa nawet, więc no to bezsensowny wydatek by był. Jutro zawijamy się z hotelu rano i płyniemy na wyspę. Tutaj jedną wśród tych skalnych formacji, największą z nich. Tam znaleźliśmy fajny hotelik i tam spędzimy dwie kolejne noce i tam będziemy sobie organizować jakieś kajaki po zatoce, czy jakiś rejsik po jaskiniach. To już zobaczymy na miejscu. Zapewne będziemy w hotelu dopytywać o szczegóły. A teraz co? Przyszliśmy na wybrzeże. Pooglądamy sobie tutaj wszystkie. Pooglądamy sobie tutaj, posiedzimy. Pokręcimy się po takim ładnym parku, który jest. Tutaj chyba ludzie rozbili sobie namiot i nocowali na moje. No, po prostu biwak w parku przy zatoce za darmo. Właśnie rozpalili grilla. Zobaczcie sobie sami. Po kawce z widokiem na zatokę w Highlandzie, w kawiarence. Idziemy teraz zobaczyć do galerii, czy są jakieś sklepy otwarte. Dorota jakąś koszulkę musi sobie kupić. Mamy na jutro już dogadane wszystko praktycznie, jeżeli chodzi o hotel. Idziemy zaraz do muzeum, żeby jakoś ten dzień zagospodarować. A później, a może jeszcze przepłyniemy się gdzieś tutaj po tej zatoce. Zobaczymy, ile babka zawoła za kurs, bo taka tutaj stała przy tym mostku, na którym byliśmy. Więc może jakoś ten dzionek nam zleci. No dobra, pani z łódką tutaj nie było na dole, ale gościu za taki krótki rejsik tutaj w okolicy zawołał sobie 600 tysięcy dongów, to jest około 100 złotych, więc raczej odpuścimy. Tym bardziej, że całodniowe rejsy kosztują 600 tysięcy za osobę mniej więcej, może 700, więc raczej skamowa atrakcja, podejrzewam.
Idziemy teraz do muzeum, mamy jakieś 20 minut spacerku. Idziemy sobie nabrzeżem, chodnik, mam nadzieję, ciągnie się do samego muzeum. I podziwiamy sobie tą zatoczkę tutaj. No dobra, my dotarliśmy do muzeum. Na parterze pod sufitem jest podwieszona jakiś szkielet, może jakiegoś walenia, nie wiem, nie jest to opisane.
Nie, wiesz, to trzeba iść tamtędy i tędy chyba.
I jakieś tratwy, łódki. Obejdziemy sobie całe muzeum, zrobimy przebitki, żebyście mogli zobaczyć, co tutaj jest i czy warto. Wstęp kosztował 80 tysięcy za dwie osoby. To jest jakieś, nie wiem, 10-12 zł, 11 zł. No dobra. Obeszliśmy praktycznie cały parter. Są tutaj dwa piętra. I z tego, co możecie zobaczyć na parterze, no to jest wszystko związane z takim życiem. Są wypchane zwierzęta, są różnego rodzaju ryby, jakieś płazy, żółwie, jaszczurki, niedźwiedzie, wypchane tygrysy, jakieś muszelki, nie muszelki oraz na przykład łodzie takie, które były używane. Od takich mniejszych po duże. Zresztą wszystko widzicie na przebitkach w międzyczasie. My idziemy powolutku na piętro pierwsze z parteru. Zobaczymy, co dalej to muzeum ma do zaoferowania i co nam jeszcze ciekawego powie nasza pani weterynarz.
Tam jest płaszcz.
Tutaj mamy piękny szkielet zwierzęcia bez głowy, jak to powiedziała pani weterynarz. Ale jeżeli spojrzymy tuż w dół, to głowę znajdziemy tam, na dole. Tam, tam. Dotarliśmy na pierwsze piętro. Ogólnie tutaj będzie epoka kamienia i epoka żelaza, jeżeli chodzi o datowanie tego wszystkiego, co tutaj się znajduje. Niestety, takim bardzo dużym minusem tego jest, że nie ma tutaj dosłownie nic po angielsku. Są same przypisy albo po wietnamsku, albo po łacinie. Tak więc taki minus tego wszystkiego, więc co najwyżej możemy sobie pooglądać i obejść bez jakiejś większej wiedzy tutaj. Są też jakieś szkielety. Będzie coś po angielsku? Tak, jest coś.
To zostało odkryte w Drugim roku jest datowana na od 2 do 2.
Jednak przy wielu rzeczach tutaj na pierwszym piętrze są chociaż takie krótkie zdania po angielsku lub słowa, co to jest, ale te, które są za szybami, często są te szyby na tyle pomazane, że wręcz ciężko odczytać. Jest też specjalny pokój wydzielony, gdzie są instrumenty. Mają ogromne kamienne cymbałki na przykład. Są bębny różnego rodzaju, instrumenty strunowe, gongi. Tak więc całkiem ładna i całkiem fajne muzeum, jeżeli chodzi o utrzymanie, jakość tego, czystość i całą ekspozycję. Zawsze mogło być lepiej, może jakiś audioprzewodnik przydałby się. I trochę irytujące jest to, że nie ma nigdzie audioprzewodników po polsku. Przecież zrobienie czegoś takiego nie jest ogromnym kosztem. Nagranie jednorazowo audiodeskrypcji są po niemiecku, francusku, angielsku, tajsku, chińsku i tak dalej, rosyjsku, a po polsku nie ma. Wiadomo, no nie ma nas zbyt wielu, ale tych turystów w Wietnamie jest coraz więcej, więc mogliby coś takiego zrobić. Na pierwszym piętrze, gdy skończyła się epoka żelaza i kamienia, bardzo szybko wszystko przeszło o kilkaset lat, a nawet tysięcy lat do przodu i rozpoczęła się wojna. Poszliśmy na drugie piętro i tutaj mamy ogólnie takie bardzo komunistyczne podejście, bo jest bardzo mocno zaakcentowana praca w górnictwie, czyli w przemyśle, w rolnictwie, w rybołówstwie, czyli rzeczy, które partia tutaj bardzo ceni i dba o to, żeby ludzie cały czas pracowali i tak dalej. Więc dużo takiego folkloru, ale bardzo fajnie wszystko pokazane i jest zawsze jakiś odnośnik po angielsku, żeby chociaż wiedzieć, co z czym i do czego. Tak więc miejsce fajne, muzeum myślę, że możemy śmiało polecić. Bardzo, mi się bardzo podoba. Nie przepadam za muzeami, ale to jest takie muzeum, które można po prostu zobaczyć i nie żałować, że się tu było. No to zakończyliśmy spacerek po muzeum. Obeszliśmy całe. Myślałem, że patrząc na budynki z zewnątrz, myślałem, że będzie sporo większe, ale około 1,5 godziny powinniście poświęcić sobie na obejście całego. Na pewno warto, jeżeli tutaj będziecie, to dobry sposób na zorganizowanie sobie czasu.
Na dworze troszkę się rozwiało z tego, co widzę. My się pokręcimy tutaj jeszcze. Mamy już prawie godzinę 16 i myślę, że niedługo będziemy zawijać do hotelu, bo oboje mamy krótkie rękawki. Nie chcemy się dobić pogodą, a temperatura tutaj już tak po godzinie 17-18 dość mocno spada, a dzisiaj ma być zaledwie 15 stopni, więc to nie pogoda na taki strój przy jeszcze przeziębieniu cały czas. No ale coś nie chcę odpuścić te choróbsko. Dobra, my ruszamy dalej i będziemy informować, czy coś jeszcze się dzisiaj zmieniło, czy nie. My wypiliśmy sobie w okolicach muzeum herbatkę. Z autobusu tego piętrowego City coś tam, coś tam rezygnujemy. Dotarliśmy na plażę, na zachód słońca. Niebo jest zachmurzone, więc zapewne nie będzie jakiś rewelacyjny. No ale widoczek jest zacny tutaj. Naprawdę aż żałuję, że nie wziąłem drona. Chyba trzeba będzie przywyknąć do tego, żeby drona brać za każdym razem, jak się wychodzi z pokoju. Albo po prostu jutro rano tu przyjechać taksówką na porobienie paru zdjęć. Plaża jest szeroka, jest fajny bulwar. Ten bulwar ciągnie się od samego muzeum, ale nam się już nie chciało iść prawie 4 kilometrów. I co? My się tu rozsiądziemy i zobaczymy, czy jakiś zachodzik słońca uda się nagrać, timelapsika jakiegoś. Zrobię najpierw ujęcia, są fajne palmy, plaża jest czyściutka, dość szeroka. No nikt się nie kąpie, no bo nie jest za ciepło, ale gdyby tu było 30 stopni czy 25, to myślę, że bez problemu można byłoby korzystać i się kąpać. No nam jak zwykle zachód słońca nie wyszedł, jak widzicie zapewne teraz. Co? Bierzemy graba, jedziemy do hotelu. Obok w tej restauracji, w której mieliśmy zjeść wczoraj, zjemy sobie kolacyjkę i zawijamy się do hotelu. Jutro z około 10 wyjeżdżamy już do portu, a rano chyba około 8 skoczymy jeszcze tutaj na bazar, kupić jakieś ciuchy, bo są wszystkie brudne, a dopiero pranie oddamy jutro. No i żegnamy się z Ha Long i płyniemy na wyspę. Po powrocie wracamy tylko na chwilę do Ha Long i jedziemy do Sapa autobusem tym sypialnianym. Około chyba 12 mamy autobus, około 19 będziemy na miejscu.
W Sapa zostaniemy 2 albo 3 noce, zobaczymy jeszcze. I wracamy do Hanoi też na 2 albo 3 nocki. Zobaczymy, jak to się rozłoży. No i uciekamy do Kambodży. Wiza nam się akurat kończy 11, na 11 mamy loty, więc fajnie się to złożyło. Dobra, my bierzemy taksę i śmigamy jeść. No, my jesteśmy w knajpce tej pod hotelem. Zobaczymy, czy jedzonko dobre. Zamówiliśmy całkiem sporo rzeczy, więc będzie niezły przekrój. Na koniec powiemy Wam, ile to kosztowało, zrobimy przebitki i powiemy, czy było dobre. I takie moje przemyślenie na temat tego miasta, że ono ma tak jakby infrastrukturę i wielkością jest stworzone pod ogromną ilość turystów, bo są pustki na ulicach, a ci turyści przyjeżdżają tutaj do zatoki chyba tylko na jakieś jednodniowe wycieczki, dwudniowe, albo przyjeżdżają i zaraz wypływają na jakąś łódkę, bo bardzo mało turystów widzieliśmy, a wiemy, że oni są jednak w Wietnamie, bo byli widoczni czy w Hoi An, czy w Saigonie. O, już idą nasze rzeczy, zupka idzie. No dobra, my zjedliśmy i szczerze nie wiem, skąd te wysokie opinie. To jest takie między 3 a 4 bym ją ocenił, a nie na pewno na 4,7. Bardziej coś takiego jak jakaś jadłodajnia. Dobrze doprawione. Może zniechęciło to, że ja trafiłem chrząstka. Dorota już w ogóle bała się ryzykować. Widzę, że wyjadła wszystko poza kurczakiem. W smaku było to dobre. Sałatka też dość ciekawa. Warzywa dobrze upieczone. No ale ta chrząstka zrobiła swoje. Zupa to była praktycznie sama woda, lekko smakowa z pomidorkami, jakimiś kiełkami i mieloną wieprzowiną. Mieliśmy jeszcze smażonego brokuła, smażony ryż, taki zapiekany ryż w takim gorącym naczyniu z kurczakiem i grzybami i sałatkę, gdzie była sałata, oliwki, nuggetsy z kurczaka, rzodkiewka i sok ze smoczego owocu, plus herbatka brzoskwiniowa i piwko. No i cała kolacja wyszła nas z napojami 56 zł w zaokrągleniu, więc nie było drogo, ale bez żadnych uniesień. A tak wygląda nasz hotel i jego wejście.